Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
13 minut po godzinie 9 tu Radio Fiat i program poranny czwartkowy. Proszę Państwa, bardzo ważne wydarzenie w naszej archidiecezji będzie miało miejsce w najbliższy weekend i za chwilę Państwu wszystko dokładnie opowiemy. Ze mną w studiu ksiądz Mariusz Marszałek, pallotyn, sekretarz do spraw Miłosierdzia Bożego w Dolinie Miłosierdzia w Częstochowie. Szczęść Boże, księże Mariuszu.
Szczęść Boże, witam pana, panie redaktorze, witam wszystkich naszych radiosłuchaczy.
To w ten weekend 27-28 kwietnia odbędzie się drugie Ogólnopolskie Forum Bractw i Konfraterni i piąte Ogólnoeuropejskie Forum Bractw. W Dolinie Miłosierdzia oczywiście będzie miało miejsce to spotkanie. Natomiast na początek, księże Mariuszu, ja chciałem zapytać, po co nam chrześcijanom potrzebne są różnego rodzaju wspólnoty, bractwa? Po co to?
Od samego początku chrześcijaństwo było religią wspólnotową. Jezus nie głosił sam dobrej nowiny, nie powoływał indywidualnie, czy powoływał każdego z osobna, ale do wspólnoty. I pierwsi chrześcijanie, pierwsi nasi bracia i siostry dokładnie zdawali sobie z tego sprawę, że aby głosić dobrą nowinę, aby być wiernymi Ewangelii, trzeba żyć we wspólnocie. Pierwsze wspólnoty, które możemy porównać do fraterni, do bractw, powstawały już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Natomiast taki boom, rozkwit to jest średniowiecze i wtedy, można powiedzieć, dochodzi do pewnej specjalizacji. Już w kościele tworzą się grupy, które chcą pogłębić jakiś element duchowości chrześcijańskiej, chcą zająć się jakimś konkretnym dziełem charytatywnym, bądź też kładą nacisk na jakiś szczególny aspekt liturgii, bądź też grupy, które zrzeszają przedstawicieli na przykład podobnego czy tego samego zawodu. I w ten sposób powstały wspólnoty bardzo wyspecjalizowane, które służyły Kościołowi, głosiły dobrą nowinę, ale miały swoją taką specjalité de la maison. I to są właśnie bractwa.
W tym roku kolejne spotkanie w Częstochowie, nie pierwsze już, ale zanim jeszcze powiemy o tym pierwszym i o tym, które teraz przed nami, ile mamy bractw i wspólnot w tym momencie w Polsce? Tak mniej więcej. To jest kilkaset, można liczyć w taki sposób?
Dobrze, że pan dodał to określenie mniej więcej, bo <laughs> co do dokładnie nie był w stanie określić.
Mniej więcej, tak.
Natomiast w ramach badań, które prowadziliśmy, mówię my jako Instytut Statystyki Kościoła Katolickiego, udało nam się ustalić, że tych bractw jest około 600, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że nie do wszystkich bractw udało nam się dotrzeć, ponieważ niektóre są o zasięgu ogólnopolskim, są powszechne, znane, mają dobrze rozbudowaną taką, powiedzmy sobie, reklamę, istnieją w mediach, ale istnieje wiele bractw lokalnych. Często jest to jakieś diecezjalne sanktuarium i tam tworzy się mała grupka, nawet 10-15 osób, które pogłębiają duchowość związaną z danym sanktuarium czy z danym miejscem kultu i niekiedy trudno jest do nich dotrzeć, więc my oczywiście puściliśmy też w mediach taką informację, że zapraszamy do zgłaszania się do nas, jeżeli takie bractwo istnieje, jeżeli ktoś wie o jego istnieniu, więc ta lista jeszcze nie jest zamknięta, ale na dzień dzisiejszy na pewno powyżej 600 wspólnot takich istnieje w Polsce.
A to forum ma na celu też między innymi oczywiście to, żeby się policzyć troszeczkę?
Może bardziej poznać niż policzyć.
Mhm.
Na pewno też samo policzenie jest ważne, ponieważ daje nam jakiś taki obraz, pokazuje nam, że ta rzeczywistość w Kościele Polskim istnieje, jest liczna, to nie jest jakaś rzeczywistość marginalna. Natomiast sama idea forum zrodziła się po roku wiary. Była to inicjatywa oddolna. Potem oczywiście Watykan objął opieką tę inicjatywę. Pierwsze forum bractw, ogólnoeuropejskie forum bractw miało miejsce w 2020 roku i celem było właśnie wzajemne poznanie się. Potem co roku były organizowane spotkania europejskie. W Polsce po raz pierwszy takie spotkanie odbyło się w 2022 roku i był to początek badań, jakie prowadziliśmy w Instytucie Statystyki Kościoła Katolickiego. Przeprowadziliśmy na początku ankiety, które były wysłane do diecezji, były wysłane również do wspólnot życia konsekrowanego, bo z reguły przypuszczaliśmy, że tam możemy najwięcej informacji uzyskać na temat bractw i te pierwsze bractwa, do których udało nam się dotrzeć, zaprosiliśmy na takie spotkanie w Częstochowie, aby wzajemnie się poznać, aby też dowiedzieć się, czy w ogóle jest zainteresowanie, jest taka potrzeba, aby stworzyć platformę ogólnopolską, taką platformę spotkania, wymiany doświadczeń, dyskusji. A okazało się, że jest to zainteresowanie. W międzyczasie prowadziliśmy badania naukowe w ramach projektu ministerialnego i to najbliższe spotkanie będzie z jednej strony podsumowaniem tych badań, ale jednocześnie spotkaniem, podczas którego chcemy dowiedzieć się, jak członkowie tych bractw chcieliby kontynuować współpracę, w jaki sposób, czy w ogóle chcieliby, żeby takie forum ogólnopolskie nadal istniało. No i wielkie wydarzenie, ponieważ po raz pierwszy forum europejskie odbędzie się w Europie Wschodniej, odbędzie się w Polsce. Do tej pory te spotkania miały miejsce we Francji, we Włoszech, w Szwajcarii, w Portugalii. Ostatnie spotkanie przed rokiem jubileuszowym odbędzie się w Polsce, a więc będą przedstawiciele Forum Europejskiego, będą przedstawiciele bractw między innymi z Malty, Irlandii, Francji, Hiszpanii, Włoch.
I będzie to również okazja do tego, żeby zaprosić do kolejnych inicjatyw, które planowane są już w przyszłym roku.
Będziemy oczywiście o tym też powiemy na koniec, o tych inicjatywach na ten rok jubileuszowy. Natomiast zaczynamy w tym roku Forum w Dolinie Miłosierdzia w sobotę o poranku właściwie, no a później to już Państwo znajdą na stronach internetowych dokładny harmonogram wydarzeń, prelekcji, spotkań, które będą się odbywały, ale tak generalnie, księże Mariuszu, czego będą dotyczyły te spotkania podczas tego forum w tym roku?
Całe spotkanie można podzielić na takie trzy bloki. Pierwszy blok to jest blok sobotni do godziny 14, czyli przed przerwą obiadową. On będzie odbywał się w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Częstochowie przy ulicy Korodeckiego 49. Wejście jest otwarte, więc tutaj mogą przyjść i członkowie bractw, i również osoby zainteresowane. Podczas tego spotkania z jednej strony dokonamy podsumowania projektu, o którym mówiłem. Będzie również prezentacja książki, która jest zbiorem różnego rodzaju materiałów związanych z bractwami w Polsce. W drugiej części tego spotkania głos zabiorą przedstawiciele bractw z Europy, a więc będzie możliwość zapoznania się z rzeczywistością bractw w innych krajach. I ta część, jak powiedziałem, podkreślam, ona jest otwarta dla wszystkich. Natomiast po południu część liturgiczna, wspólna modlitwa koronką do Bożego Miłosierdzia, msza święta, a po niej warsztaty już dla członków bractw, którzy się wcześniej zarejestrowali. Warsztaty, które będą miały właśnie na celu odpowiedź na pytanie, w jaki sposób kontynuować to doświadczenie, które no, od 2 lat jest realizowane w Polsce. W tym samym czasie również swoje spotkanie, swoje obrady będzie mieć Forum Bractw Europejskich. I po kolacji udajemy się na apel jasnogórski i w ten sposób kończymy spotkanie sobotnie. Natomiast niedziela to będzie poranek skupiony na modlitwie, a więc w Dolinie Miłosierdzia odśpiewamy godzinki. Następnie po przerwie śniadaniowej będzie jeszcze podsumowanie sobotnich warsztatów i potem procesyjnie udamy się na Jasną Górę, gdzie odbędzie się msza święta, której przewodniczyć będzie arcybiskup Adrian Galbas. Tutaj tylko uzupełnię, że ta procesja, ten przemarsz z Doliny Miłosierdzia na Jasną Górę, to jest taki element tradycyjny w dwojakim znaczeniu. Każde forum europejskie ma ten element. Jest to forma też zewnętrznej prezentacji, jest to też forma zewnętrznego wyznania wiary, ponieważ członkowie bractw ubierają się wtedy w swoje stroje, niosą różnego rodzaju sztandary czy inne elementy, które są charakterystyczne dla tradycji danego bractwa. Więc taka ciekawa inicjatywa, gdzie będzie można zobaczyć z zewnątrz, jak kolorowa jest to rzeczywistość, jak różnorodna jest to rzeczywistość, jeżeli chodzi o bractwa zarówno w Polsce, jak i w Europie.
Będzie można obejrzeć, bo to jest rzeczywiście bardzo widowiskowo. Wyglądają te stroje, które bractwa mają. Księże Mariuszu, czy ksiądz by wyróżnił jakieś bractwa w Polsce w tej chwili, te najbardziej ważne dla misji ewangelizacyjnej Kościoła na przykład?
No, nie chciałbym tutaj być jakiś stronniczy, nie chciałbym tutaj wymieniać <laughs> konkretnego bractwa.
Mhm. No ale są te największe, tak, które...
Natomiast z tych największych to ewidentnie Bractwo Honorowej Straży Serca Jezusowego, związane z siostrami wizytkami w Krakowie, Bractwo Szkaplerzne, chyba najbardziej liczne, mające też bardzo rozbudowaną strukturę, Bractwo Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski związane z Częstochową. Bardzo ciekawe bractwo, ponieważ żywo istniejące w mediach, jak również podejmujące różnego rodzaju inicjatywy skierowane również do młodych ludzi i Bractwo Świętego Jakuba, które no, rozwija się dość prężnie, co jest związane z faktem, z popularnością Camino de Compostela. Tutaj bractwo jako cel, jeden z głównych celów właśnie stawia sobie szerzenie, popularyzację tej formy wyznawania wiary, a więc Camino, ten szlak de Compostela Świętego Jakuba i również wyznaczanie nowych tras na terenie Polski.
Co nie zmienia faktu oczywiście, proszę Państwa, że bardzo ważne są też te bractwa, te wspólnoty, które działają stricte lokalnie, czyli na tych małych naszych obszarach, na przykład w parafiach.
Tak, i tutaj nie chciałbym pominąć tych bractw. My prowadząc badania mieliśmy okazję tak naprawdę dotrzeć, przeprowadzić szczegółowe badania na 12 bractwach i wśród nich były takie bractwa małe, na przykład Bractwo Świętej Zofii z Krakowa, czy też udało nam się dotrzeć, akurat tych badań nie prowadziliśmy, Bractwo Świętego Rocha z Białegostoku. Bardzo małe bractwa, przypominające bardziej wręcz takie grupy modlitewne przyparafialne, ale również prężnie działające i przede wszystkim będące taką szkołą wiary. Faktycznie te bractwa dbają o jakość formacji swoich członków, ale też nie mają takich celów, nie stawiają sobie takich celów, żeby rozprzestrzeniać się na całą Polskę. Bardziej chcą pogłębić duchowość, chcą pogłębić jakiś wycinek rzeczywistości kościelnej, tam właśnie gdzie są, gdzie istnieją, gdzie mieszkają, parafia, z którą są związani.
No niebagatelne to jest znaczenie też dla w ogóle misji ewangelizacyjnej Kościoła, jeśli chodzi o te mniejsze bractwa i stowarzyszenia. Bardzo ważna funkcja dla nich. Księże Mariuszu, wspomnieliśmy już o roku przyszłym, o roku 2021 jubileuszowym. Jakie są plany wobec tego, jeśli chodzi o forum przyszłoroczne?
Jak wiemy, w przyszłym roku będziemy świętować, będziemy obchodzić rok jubileuszowy i w kalendarzu roku jubileuszowego jest również przewidziany jeden dzień dla bractw. Będzie to spotkanie w Watykanie. Jak już wspomniałem wcześniej, tym ważnym elementem będzie procesja. Nie znam jeszcze szczegółów, decyzje pewnie są podejmowane, natomiast ma być procesja w Rzymie bractw z całego świata, bo też okazuje się, że są też bractwa na innych kontynentach. One oczywiście mają trochę inny wymiar, inne znaczenie i też krótsza jest ich historia. Natomiast ma być to taka zewnętrzna manifestacja wiary, pokazania różnorodności bractw. Poza tym w październiku odbędzie się inicjatywa, tak zwany Dzień Różańca. Jest to inicjatywa, którą podjęło Forum Bractw, Forum Europejskie, aby popularyzować modlitwę różańcową, aby zapraszać do tej modlitwy wszystkich wiernych i ma być to dzień, w którym bractwa szczególnie mają się zjednoczyć na całym świecie, aby wspólnie modlić się na różańcu i też zapraszać wszystkich wiernych do tej modlitwy. Dodam tylko, że podczas naszego forum, tego, które odbędzie się w najbliższy weekend w Dolinie Miłosierdzia, będzie pan Umberto z Włoch, który jest inicjatorem, koordynatorem tych inicjatyw, więc na pewno przedstawi więcej szczegółów i będzie też okazja, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, w jaki konkretny sposób te inicjatywy będą realizowane.
Czy na te otwarte wykłady podczas forum mogą przyjść też wierni archidiecezji częstochowskiej?
Jak najbardziej podkreśliłem to, że ta pierwsza część jest otwarta, można przyjść, posłuchać, podczas przerw również porozmawiać z członkami bractw, a nuż ktoś połknie bakcyla i będzie chciał przyłączyć się do jednej ze wspólnot.
Tak, są osoby poszukujące, więc może dla nich znajdzie się tam właśnie coś wartościowego. Sobota 27 kwietnia, niedziela 28 kwietnia, drugie Ogólnopolskie Forum Bractw i Konfraterni i piąte Ogólnoeuropejskie Forum Bractw w Dolinie Miłosierdzia przy ulicy Kordeckiego 49 w Częstochowie, tak? Nic nie pomyliłem?
Nic.
Adres się zgadza. Forumbractw.pl to jest też adres strony internetowej, gdzie można zajrzeć i zasięgnąć informacji, poznać szczegóły. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Ksiądz Mariusz Marszałek, pallotyn, sekretarz do spraw Miłosierdzia Bożego w Dolinie Miłosierdzia. Dzisiaj był gościem poranka Radia Fiat. Szczęść Boże, księże Mariuszu.
Szczęść Boże, dziękuję i do zobaczenia w sobotę w Dolinie Miłosierdzia.